Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Harry Potter i Więzień Azkabanu. W tym odcinku zdamy sobie egzamin z Draconifors Lapifors. Oczywiście będzie go zdawać Hermiona. Jest to ostateczny egzamin, także przechodzimy do egzaminu.
I hope you've prepared for your final exam, Miss Granger.
Absolutely, Professor McGonagall. Thanks to the time turner you lent me.
You may find this a bit more challenging than our previous exercises. Collect all five challenge shields to earn a perfect score on your exam. You may begin.
No to zaczynamy.
Lapifors.
Zaczynamy od króliczka, który musi się tutaj wgryźć w trawę, ale wcześniej odkopiemy sobie tutaj płytę Spongify. I tutaj wychodzimy sobie. Pytanie gdzie? Tutaj mamy kociołek, ale my do niego nie mamy dostępu. Natomiast króliczek może przechodzić przez kolejną norę. Tutaj nie ma nic. Nie ma. O!
Lapifors.
Nie tak chciałem. Dobra, jeszcze raz, szybciutko. Tutaj znowu musimy się przegryźć przez trawę. I tutaj mamy kolejny kopiec, w którym jest skrzynia, nie skrzynia, tylko płyta Spongify. No i co teraz? A, bo jeszcze nie odkopałem tutaj, okej. Trzeba się więc wrócić. Wow. I mamy tutaj jeszcze do odkopania. Dobrze, wszystkie trzy są odkopane.
Spongify!
Teraz sobie poskaczemy.
Depulso!
O, jeszcze tutaj coś jest.
Rictusempra!
Dobrze, fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta i dyniowe paszteciki.
Rictusempra! Ow! Depulso!
Kolejny kociołek.
Spongify!
O, i tutaj mamy pierwszą tarczę, ale zanim tarcza, to jeszcze mamy tutaj przeciwnika.
Spongify!
No i mamy pierwszą tarczę. Zapis gry.
Depulso! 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 Depulso!
I mamy kolejną tarczę.
Depulso! Depulso! Depulso!
Coś tutaj jeszcze będzie?
Depulso! Depulso! Depulso!
Nie. To wszystko. Także idziemy sobie dalej. Co tutaj będziemy robić? Tutaj mamy przycisk.
Depulso!
O! Trzeba to zrobić szybko.
Depulso! Depulso!
Czyli mamy tutaj cztery przyciski.
Depulso!
I jeszcze jeden został, który? Ten tutaj.
Depulso!
I co tutaj mamy? Smoczka. A właściwie to posąg jego. Dobra, no to zaczynamy.
Draconifors.
Tutaj mamy pierwszą pochodnię do zapalenia. I otwarło nam się przejście. A co to, czas leci? Wow, tego się nie spodziewałem. Ciekawe, co tutaj mamy. Coś nie mogę sobie wylecieć. O, tutaj mamy dużo rzeczy do zdobycia. O, jeszcze pochodnia do zapalenia, fajnie. Zapalimy ją sobie. Mamy dostęp do kolejnej tarczy. I co dalej?
This could be a challenge.
Czyli to tak łatwo nie będzie z tego, co widzę. Ale możemy sobie zabrać tarczę jedną. Już mamy trzy.
Draconifors.
I lecimy dalej. Musimy tutaj pozbierać wszystko, przynajmniej ja takie mam założenia.
Co jest? Czemu nie chcesz przelecieć? Co my tutaj mamy? Teraz spacerkiem. I co teraz? Fasolki do zebrania. Teraz do góry. Kolejne fasolki. Dyniowe paszteciki też.
This could be a challenge.
No cóż, jeszcze raz. Tutaj yy, tarcza dalej zablokowana.
Draconifors.
Próbujemy jeszcze raz. Tak naprawdę to jeszcze nie widziałem drugiego, drugiej pochodni do zapalenia. I tutaj powinno być przejście na prawo. Teraz tutaj dołem przejdziemy sobie spacerkiem. I znowu będziemy latać. I teraz jesteśmy w tej sali, której byliśmy wcześniej. Nie zebraliśmy tutaj właśnie tego jednego pasztecika. Dobra, lecimy sobie do kolejnej sali. Co my tu mamy? Tam jest jakieś przejście. Ale najpierw sobie pozbieramy te fasolki. Co my tu mamy? Kolejna pochodnia do zapalenia. O, i mamy kolejną tarczę uwolnioną. Tutaj coś jeszcze jest u góry? Tylko kociołkowy piegusek.
This could be a challenge.
Czas nam się skończył, ale zabierzemy sobie tą przedostatnią tarczę.
Draconifors.
No i ponownie polecimy smoczkiem.
Ale już przynajmniej wiemy, gdzie lecieć. Na górze już nic nie ma. Także teraz w tamtym miejscu polecimy sobie na dół. No i zobaczymy, co tam jest. Okej, teraz do góry. Teraz polecimy sobie tutaj. I teraz lecimy sobie na dół. Tutaj mamy do pozbierania fasoleczki wszystkich smaków Bertiego Botta. Znowu na dół. I to już chyba będzie koniec z tego, co widzę, tylko nie wiem, czy nam czasu wystarczy. Możliwe, że jeszcze będzie potrzebne jedno podejście. A może nie? Co teraz? No, coś nie mogę sobie trafić. Teraz tutaj. I gdzie teraz? Okej, tutaj. No, co jest? O, już widzę tarczę. Czy zdążymy? Tutaj mamy do zapalenia ostatnią pochodnię. Czyli udało się. Nie wiem, za którym razem, piątym? Pięć podejść było? Prawdopodobnie tak. Ale udało się. Zobaczymy, czy czegoś tutaj jeszcze nie ma. Ale nie widzę nic. Tutaj mamy zapis gry, możemy użyć. No i teraz tutaj idziemy i kończymy. Dobra. Co dalej? Tutaj teraz?
You scored one hundred percent, Miss Granger. Exactly what I expected of you.
Thank you, Professor McGonagall. I do wish the term wasn't over so soon. There's so much more I'd like to learn.
Pace yourself, Miss Granger. If not for yourself, for the rest of us.
Ukończyliśmy zadanie Draconifors Lapifors na sto procent. Zdobyliśmy pięć tarcz. W kolejnym odcinku będzie następny egzamin, który będzie wykonywany przez Harry'ego. I na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!